I doczekaliśmy się ostatnich wyzwań igrzysk, tym razem jesiennych. Cześć, ja nazywam się oczywiście Hincul i dzisiaj taka w sumie porcja informacji na temat gry World of Tanks, tego co jest przed nami, tego co się dzieje obecnie. Chciałem Was oczywiście poinformować o igrzyskach jesiennych, a zaczęły one nam się już 1 października i zaraz powiemy sobie, jaki pojazd możemy wygrać i co później po tych 3 miesiącach potyczek. Tak więc zaczynajmy. Słuchajcie, Hellcat oczywiście już w garażu. Ci, co mają problemy, prosiłem Was, piszcie po prostu do supportu, ale prawdopodobnie te pojazdy zostaną przyznane. Może oni jakoś to robią falowo. Nie wiem, trudno mi naprawdę powiedzieć. Jeśli ktoś ma jakiekolwiek problemy, napiszcie do supportu. Wiem, że tam ktoś napisał do mnie, że nie zna języka angielskiego ani niemieckiego. Jeśli tylko znajdę chwilę czasu, postaram się koledze pomóc. Jeśli macie jakiekolwiek problemy, piszcie do supportu, jak pojazd nie pojawił Wam się w garażu, a zrobiliście wszystkie te misje 3-miesięczne, te, które były właśnie na Hellcata. A więc teraz słuchajcie, co jest do zdobycia. Jest to pojazd VK3601H, ale z działem 105 mm. Tak jest. Oczywiście to wszystko będzie tak samo przebiegało jak do tej pory. Mamy 3 miesiące na to, czyli ta Alfa, Bravo i Charlie. I będzie to trwało przez miesiące październik, listopad i grudzień. I słuchajcie, co później? To będzie już ostatnie wyzwanie, tak jest, bo zaczęliśmy te wyzwania, całe igrzyska od fazy zimowej, później była wiosenna, letnia, teraz jest jesienna, 4 kampanie i na sam koniec, jeśli są gracze, którzy nie brali udziału wcześniej i na przykład teraz zaczną, będziecie mogli zdobyć obiekta 279 Early, ale ze zniżką tylko 30%, oczywiście jak wykonacie wszystkie te igrzyska, które są teraz właśnie jesienne przez te 3 miesiące. Tak więc myślę, że no warto wziąć udział, a tym bardziej, że tutaj nic nie musimy kombinować, wybierać jakieś pojazdy, po prostu gramy, to wszystko nam się samo robi, dostajemy nagrody. Moim zdaniem świetna sprawa. No i słuchajcie, później właśnie po tych jesiennych igrzyskach będziemy mogli, nie wiem jak to będzie akurat właśnie przebiegało, czy coś jeszcze będziemy musieli zrobić, czy od razu dostaniemy obiekta 279 Early, zobaczymy, ale w każdym bądź razie, tak jak Wargaming nas wcześniej informował, ci co zrobili chyba tam 10 tych całych igrzysk, Będziemy mieli pojazd za darmo. Kolejna dyszka wpadnie za darmożkę. Słuchajcie, co dalej? Kolejna wiadomość jest taka, już słuchajcie, od 8 października wchodzi znowu ten tryb dowódcy, a teraz Wargaming, żeby jeszcze bardziej graczy zachęcić, daje nam pojazd za darmo do wygrania. Jedynie co tutaj musimy zrobić, to odblokować jakąś operację i wtedy pojazd będziemy mogli zdobyć. Tak więc kolejne promowania właśnie tego trybu. Ja akurat grałem tylko w tym trybie czołgisty. Ten tryb akurat czołgisty jest chyba najfajniejszy, no bo to są normalne, standardowe bitwy i to wszystko. Poczekajmy do 8 października. Ten tryb wejdzie już właśnie 8 października, będzie trwał aż do 14 października, tak więc mamy sporo czasu, tak abyśmy mogli właśnie zdobyć sobie, jeśli ktoś jest oczywiście zainteresowany, FV 4202P. Tutaj jeszcze Wargaming nas informuje, słuchajcie, będziemy mieli kolejne pojazdy na wypożyczenie. A jakie pojazdy są na wypożyczenie? Mamy nowe, niby 7 nowych czołgów. Jest to Brazilian Bulldog, Patton KR, Super Pershing. Tutaj mamy Kartofla, KW5, WZ-121 GFT, tym razem za srebro. Nie wiem, czy on był wcześniej za złoto, czy za srebro. I jeszcze jest ISU 130. Kilka pojazdów jest za złoto, raczej tego nie polecam, a kilka pojazdów jest za srebro, tak więc jeśli ktoś nie ma albo chce spróbować pograć tymi pojazdami, no to macie taką również możliwość. Będzie dodana jeszcze nowa mapa, Ruinberg w wojnie. I kolejna rzecz, słuchajcie, zaczęły się bitwy rankingowe, tak jest, zaczęły się bitwy rankingowe i ponoć jest nowy system naliczania i o wiele łatwiej można właśnie grać. O wiele łatwiej jest po prostu zdobyć te wyższe ligi. Ja jeszcze nie próbowałem, szczerze powiem, nie mam zbytnio czasu na razie, ale dzisiaj mam nadzieję, że pogram troszeczkę i zobaczę, na czym to polega. Kolega jeden już akurat z klanu wbił ostatnią ligę, zadowolony. <laughs> Naprawdę gratuluję. Tak więc słuchajcie, mamy nowe bitwy rankingowe z nowym naliczaniem, na ósemkach tym razem. Jeśli ktoś chce spróbować, warto, moim zdaniem tam też jest dość sporo fajnych nagród do wygrania. I jeszcze jedna bardzo istotna sprawa. Wielu z Was pyta mnie w komentarzach, jak odblokować ten pojazd, czy te pojazdy, które akurat Wargaming nam proponuje, że możemy sobie wybrać w tych całych halloweenowych wyzwaniach. Słuchajcie, pierwsza sprawa, musimy zrobić igrzyska te jesienne, odblokować, skończyć 14. misję i odblokowujemy 15. Wtedy, słuchajcie, odblokowuje nam się kolejna zakładka, a mianowicie chodzi łowca potworów. Tak jest, odblokowujemy po 15 tym wyzwaniu, czy tam po 14, 14 robimy, 15 nam się pojawia i wtedy pojawia nam się właśnie łowca potworów, gdzie tutaj będziemy mogli sobie wybrać pojazdy. I teraz jak to wygląda? Oczywiście słuchajcie, to jest cały czas włączone na stałe, tylko gracie to samo, exp wam po prostu wpada i to wszystko.
Jak to teraz wygląda właśnie, jeśli chodzi o nagrody? Po pierwsze, tak, pierwsza nagroda, słuchajcie, 100 tysięcy punktów doświadczenia, czyli expa musimy wbić i wtedy mamy do wyboru albo ducha, albo wilkołaka. Tylko pamiętajcie, możecie wybrać jeden pojazd na konto. Kolejnymi pojazdami jest to Kaiju Oik i Żmij. Potrzebujemy 150 tysięcy. Kolejne pojazdy Cerber lub Smok Type 62, czyli dwa czołgi lekkie, 185 tysięcy i na ostatnie potwory mamy zebrać 225 tysięcy doświadczenia i wtedy będziemy mogli sobie wybrać potwór z bagien lub widmo, czyli słuchajcie, kartofla albo właśnie pancera Mutsa, tak? Tak więc tak to mniej więcej wygląda. Tutaj mamy sporo dni, słuchajcie, 31 dni to jest naprawdę bardzo dużo. To i tak samo nam się oczywiście zrobi, tylko wybór należy do Was, jaki pojazd chcecie zdobyć. Ja akurat w moim przypadku wybieram potwora z bagien. Mam już kartofla, ale te wszystkie pojazdy oprócz właśnie ducha posiadam, tak więc potwór z bagien przyda się jeszcze jeden, akurat chyba będzie najlepiej go później opchnąć, sprzedać, a w tym trybie, jak nam wejdzie akurat ten tryb halloweenowy, tym pojazdem również można było fajnie pozarabiać. Taki jest akurat mój wybór. Tak więc słuchajcie, na chwilę obecną taki szybki newsik. Jeśli tylko pojawią się nowe wiadomości na temat właśnie igrzysk tych jesiennych czy trybu dowódcy, od razu zrobię Wam materiał. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Hej!